Nawierzchniach o różnej przyczepności. Nie tylko samochody osobowe, także ciężarówki i autobusy wykonują taki taniec, gdy zablokują koła na różnej jakości nawierzchni. Przy hamowaniu w takich warunkach skuteczność hamowania po obu stronach pojazdu jest różna. Pojazd obraca się wokół osi pionowej. I tu z pomocą przychodzi system ABS. Mówiąc w pewnym uproszczeniu, działanie ABS-u polega na tym, iż przy każdym kole umieszczony jest czujnik, który mierzy prędkość obrotową koła. I jeśli okaże się, że któraś z tych prędkości jest inna od pozostałych kół, wówczas zaczyna działać ABS. Przy tym kole zostaje zmniejszone ciśnienie w układzie hamulcowym i koło hamuje z mniejszą skutecznością. Celem przedsięwzięcia jest bowiem niedopuszczenie do poślizgu żadnego z kół, gdyż wydłuża to znacznie drogę hamowania i nie tylko. Sprawia, iż samochód staje się niesterowalny. I tu bym chciał powiedzieć rzecz, która może zaszokuje nieco. ABS nie służy tylko do skracania drogi hamowania, ale pozwala przede wszystkim na sterowanie pojazdem na śliskich nawierzchniach podczas hamowania. To znaczy, że hamując możemy kierować samochodem, możemy ominąć przeszkodę, co dotychczas bez ABS-u było niemożliwe. Ale proszę Państwa, zostawmy układ ABS-u, znamy go od kilkunastu lat. Natomiast od kilku lat wprowadzany jest w samochodach układ ASR, który jest jakby odwróceniem ABS-u, to znaczy zapobiega poślizgowi kół podczas ruszania. Układ ten wykorzystuje te same czujniki, jakie stosowane są w ABS-ie, przy czym mierzy on poślizg koła, a nie jego zablokowanie. I w momencie, w którym któreś z kół obraca się znacznie szybciej, czyli jak mówimy popularnie, buksuje, wysyłany jest sygnał do silnika, aby zmniejszyć moment obrotowy. Popatrzmy, jak dzieje się to w rzeczywistości. Mamy dwa samochody, z których jeden wyposażony jest w układ ASR, drugi nie. Oba podjeżdżają pod takie samo testowe wzniesienie. Jak Państwo widzą, samochód bez układu ASR w ogóle nie podjechał, zsunął się z powrotem w dół. Zaś w aucie z ASR-em silnik dostosował swój moment obrotowy do przyczepności kół do jezdni i w przypadku, gdy koło zaczynało się ślizgać, zmniejszył moment obrotowy i koło odzyskiwało przyczepność, pozwalając wjechać na górę. Dzięki zastosowaniu układów ABS i ASR konstruktorom udało się w znacznym stopniu ograniczyć poślizg kół zarówno przy hamowaniu, jak i przy ruszaniu z miejsca. A co by było, jeśli byśmy te układy połączyli? Ale o tym już w następnym odcinku.